Ej, bo dziewczynki, ja kiedyś pijam nie pijąc i w ogóle tak to się wtedy złożyło. Oj, ale to było. No, a ja kiedyś, um, kiedyś miałam e, takiego e, kucyka, em, no i on potem umarł. Nie wiem, co się z nim stało, naprawdę nie wiem, co się z nim stało.
Czekaj, ale co ciekawe, co się stało z tą Anty, bo ona ciągle tak jakoś, jakoś cicha jest.
Aha, że niby cicha, no super. No ja jestem cicha, no proszę was, ja przecież się do was odzywam teraz, czubki. Bo wiecie, no ja po prostu ostatnio jakoś dziwnie się stało ze mną. Po prostu nie, ja nie jestem trzeźwa, idę sobie pa. No to pa, Anti. Hmm. Dobra. Co może porobimy?